Kolejna fantastyczna historia wprowadzająca do odcinka Co jest grane rozpoczyna się w pewnym sklepie spożywczym, takim wiecie, dużym owazim, gdzie ja i mój syn robimy zakupy. Podjeżdżamy, dokładnie on podjeżdża, będąc w środku, ja prowadzę ten wózek, wypakujemy rzeczy na blat i tam pani już widzę, że zachwycona Tymkiem, jaki on ładny, jaki on piękny, wiecie, moje ego ojca bardzo mocno podbudowane i pani pyta, po kim on ma takie oczy? Ja mówię, że po mojej kochanej żonie. Natomiast potem padło to super pytanie, którego nie załapałem jeszcze w tym momencie i co się za nim kryje. Pani w końcu pyta, po kim on taki ładny. Ale wiecie, ja tego nie załapałem. Wracam do domu, opowiadam mojej żonie, jak się pani zachwycała, jaki to jest ładny, fajny. Moja żona zadaje takie jedno pytanie kontrolne. Piotrek, a czy Tymek do ciebie powiedział w trakcie tego wypakowywania tato? Ja mówię, no tak, no mówił tato i nagle aaa, otworzyły mi się oczy, co ta pani powiedziała. No nic, tak więc słuchajcie, podczas jednej wizyty w sklepie dowiedziałem się, akurat o tym wiedziałem, że specjalnie wyględny to ja nie jestem, ale jeszcze po tym, jak przyjechałem do domu, dowiedziałem się, że jestem głupi. No, morał z tego taki, który utrzymuję od liceum odnośnie brzydoty, że prawdziwe piękno jest we wnętrzu człowieka. I tak jak mówię, ja sobie to powtarzam od liceum. Dzisiejszy suchar jest może trochę delikatnie polityczny, ale uwaga, jaką e, część ryby najbardziej lubi nasz były pan prezydent Aleksander Kwaśniewski? Samogon. <laughs> Posileni sucharem, jak również historią na początku tego materiału, możemy przejść już do tego, co się działo i co będzie dziać w Trollu. To jest, co jest grane. Ja mam na imię Piotrek i będę wam opowiadał o grach planszowych, ale najpierw opowiem wam o tym, co się działo i co jeszcze będzie dziać na kanale Game Troll T V. W listopadzie, w grudniu będzie się działo bardzo dużo. Będzie do wygrania cała masa różnych rzeczy. Serio, jakbyście wygrali wszystko, to co jest do wygrania w listopadzie, w grudniu, to potrzebowalibyście niezłego kalaksa. Dlatego tym bardziej zachęcam was do subskrypcji tegoż kanału, żebyście nic nie ominęli, żaden konkurs, żeby wam nie przeleciał między palcami. Ale dobra, jedziemy do tego, co było i co będzie dziać się jeszcze w Trollu. To, co było na razie, czyli w poniedziałek wydarzył się ósmy odcinek mojego podcastu, który nazywa się Ja Nerd. Ten podcast przesłuchało już do dzisiaj prawie pięć tysięcy ludzi. To jest straszliwie dużo, bardzo serdecznie za to dziękuję. No i co? No i za dwa tygodnie kolejny odcinek. Jak ktoś jeszcze nie słuchał, nie wie, co to jest, to bardzo proszę, ględzenie takiegoż nerda, czyli mnie, w formie podcastu można sobie posłuchać. Na Spotify jest, wpisujecie sobie Ja Nerd, tam sobie możecie zasubskrybować, żeby znowu nie omijać tych odcinków, bo niektóre osoby pytają mnie, ej Piotrek, ale kiedy będzie informacja? No będzie informacja u mnie na Facebookach, ale również e, można sobie tam subskrybować coś chyba jakoś i tam dostajecie powiadomienia. E, druga rzecz, która się ukazała w tym tygodniu, to Recenzja gry Villainous Marvel, tylko tym razem nie jest to Disney, jest to Marvel, jest to poprawiona wersja, e, zmieniona mechanicznie i nie ma błędów takich wydawniczych, jakie miała wersja Disney, więc jak ktoś chciałby zobaczyć, e, to niech się wcieli w te złe postaci ze świata Marvela i zastanawia się, czy Thanos w sumie nie chciał dobrze. Tak czy inaczej, e, Marvel jest już dostępny. E, kolejna rzecz, która się wydarzy dziś, dziś o dwudziestej, tak jak w poprzednim miesiącu, e, ostatni stream z malowania figurek okazał się bardzo dużym sukcesem, bardzo Wam to się spodobało. Chcecie malować razem ze mną, ja chcę Was inspirować do malowania figurek, tak więc wyjmujcie farbki, wyjmujcie pędzle, wyjmujcie cokolwiek, co Wam jest potrzebne do malowania, wyjmujcie oczywiście figurki, które są niezbędne i spotykamy się dzisiaj o godzinie dwudziestej w sobotę na malowaniu figurek. Jak chcecie malować, nie wiem, obrazy, paznokcie, spoko, ale malujmy sobie i będzie fajnie. Nie zostawiajcie mnie samego przy malowaniu tegoż trolla, który śmiga Wam do jakiegoś czasu. Ten troll, żeby było klimatycznie, wiecie, Game Troll, troll z figur, troll z gry, pochodzi z gry pod tytułem Blood Rage. Jak ktoś nie widział, to w poprzednim e, miesiącu malowałem figurkę z gry Massive Darkness. Jak ktoś chce poczuć klimat, wczuć się nieco bardziej, to ten stream oczywiście dostępny jest na kanale. E, I ostatnia rzecz informacyjna, mianowicie jutro. Jutro zobaczycie kolejną, e, kolejny film z serii Naj. Tym razem zobaczycie najlepsze gry, gdzie nie wygrywacie na punkty. Dokładnie tak, czyli e, wiele osób prosiło mnie o tego rodzaju film, o pokazanie takich gier, gdzie nie wygrywamy na punkty, no bo niektórzy twierdzą, że a tam punkty, punkty, ale coś trzeba ciekawego zrobić w grze, żeby wygrać. To więc bardzo proszę, jutro o takich najlepszych grach, gdzie się nie wygrywa na punkty, będę mówił. O tyle wprowadzenia informacyjnego, a teraz idziemy do przeglądu gier. Ravensburger przysłał mi absolutnie rewelacyjną grę, mianowicie jest to gra pod tytułem Minecraft. Tak jest, Minecraft jest to gra, która oczywiście odnosi się do niezwykle popularnego komputerowego hitu, który wykorzystywany jest w dobrych szkołach jako na przykład narzędzie do nauki programowania. Ale teraz będziemy mówić o planszówce. Planszówka Portal Dush jest to już druga planszówka z serii Minecrafta, która została przez Ravensburgera w Polsce wydana. Pierwsza była taka zielona, taka familijna gra rywalizacyjna. Ona była dosyć prosta i bardzo często polecam tę grę jako taka gra na start, która również może połączyć pokolenia młodszych, starszych, a tutaj mamy grę full kooperacyjną, już nieco trudniejszą niż tamta zielona. Tym razem będziemy musieli przechodzić różne plansze. Oczywiście będziemy sobie craftować różne przedmioty, ulepszać, zdobywać, e, budować z pozyskanych wcześniej surowców po to, żeby przechodzić różne plansze, żeby odkryć portal, żeby na końcu tego portalu pokonać różne stwory, tak jak i również różne stwory będziemy pokonywać w trakcie naszej przygody i jeśli je pokonamy, pokonamy tych wielkich złoli na końcu, przejdziemy przez portal, wtedy wygramy. Jeśli nie, no to zagramy jeszcze raz, bo żeśmy przerżnęli, ale jest to bardzo, bardzo dobre.
Tak właśnie wygląda rozłożony Minecraft Portal Dush. O co w tej grze chodzi? Otóż w tej grze wybieramy sobie naszą klockową postać. Nasza klockowa postać otrzymuje swoją kartę postaci, ewentualnie pomoce, które są bardzo pomocne, i na tej karcie postaci mamy piękne pikselowe serduszka, które ujęły me prawdziwe serce. Do tego wszystkiego mamy startowe przedmioty, które w trakcie gry będziemy mogli ulepszać po, po, pośród tych, które leżą przed nami, ale również spośród tych, które są zakryte w przestrzeni obok nas. Naszym głównym zadaniem jest zrealizowanie zadań, które są wyznaczone przez ten kartonik, czyli na tym kartoniku musimy układać klocki pozyskane w danej kolumnie jeden kolor i w drugiej kolumnie może być ten sam lub może być inny. Zasadniczo musimy to uzupełniać. Mamy na to określony czas, gdyż ta piękna nasza konstrukcja składa się z kilku poziomów. Zanim zbierzemy wszystko z pierwszego poziomu, musimy mieć zrealizowany ten quest. Drugi poziom, ten quest, trzeci quest, ten, ten quest i na końcu, kiedy odkryjemy naszą planszę, która nie tylko tak może wyglądać, będziemy ją budować w zależności od przyjętego poziomu. Łącznie mamy pięć poziomów w grze i będziemy budowali ją z innych elementów, ale na końcu zawsze nas pojedynek z bossem czeka. To jest ten boss. Bossów w grze mamy dwóch i kiedy go pokonamy, wychodzimy, wszystko jest fajnie, wygraliśmy. Potwory będą pojawiały się w kolejności, którą gra nam wyznacza, więc jesteśmy w stanie się na pewne rzeczy przygotować. W dodatku te klocki będziemy wykorzystywali nie tylko na realizację zadań, ale również na właśnie levelowanie naszej postaci, przedmiotów, na lepsze wydobywanie różnych elementów, na kładzeniu tych klocków, żebyśmy nie dostawali obrażeń za obszary, ponieważ to nie jest tak, że sobie jolo podróżujemy, ale również musimy uważać, gdzie stąpamy. Również tych klocków będziemy używali do pozyskiwania różnych fajnych przedmiotów. Gra jest bardzo prosta, rzucamy dwoma kostkami, co generuje to, czy potwory się rzucają i ewentualnie co pozyskujemy, a z tego, co mamy, czyli z przedmiotów, możemy się poruszać, możemy się bić, możemy atakować dystansowo, możemy wydobywać. Wiele, wiele fajnych, ciekawych rzeczy można tutaj sobie robić. Bardzo przyjemny tytuł, bardzo mocno modulowarny, tak jak widzicie. Gra szybko się nie znudzi, ponieważ sporo tych elementów wpływa, poziomy, różne potwory czy stwory, które nam się pojawiają, sytuacje na planszy, na regrywalność tego tytułu. Jeśli szukacie regrywalnej gry kooperacyjnej, która będzie nieco trudniejszą niż zazwyczaj takie proste rzeczy oparte na licencji, na przykład Minecraft, to zdecydowanie tę grę polecam. Dzięki kolejnej grze, w co jest grane, pojawi się pewien element edukacyjny. Uwaga! Otóż mamy sobie taką grę Uwe Rosenberga, którą otrzymałem dzięki uprzejmości wydawnictwa Rebel. I teraz ta gra nazywa się Atiwa. Atiwa jest to region w Ganie i ja tego nie wiedziałem. Nie wiedziałem również, że istnieją takie nietoperze, które nazywają się nietoperze rudawkowate i te nietoperze rudawkowate lecą sobie daleko w nocy, nawet na sto kilometrów, jedzą różne rzeczy, a później wracają, robią po drodze kupę Nie tak jak te wredne gołębie, których jeden z nich, jak miałem chyba siedem osiem lat, zrobił mi kupę i centralnie trafił mi w loda, którego tak strasznie wyżebrałem od rodziców. Nie znoszę gołębi, ale tak czy inaczej, te zwierzątka lecą, robią sobie kupę i jak robią sobie kupę, to w nich są nasionka tego, co zeżarły i w ten sposób zalesiają bardzo, ale to bardzo duże obszary, a później sobie wracają, śpią i tak cały czas, i tak cały czas, co oczywiście będzie wpływało na zalesianie bardzo dużych obszarów. No i w tym momencie dowiedzieliście się czegoś więcej, co w instrukcji jest napisane, a teraz dowiedzcie się, co to jest za gra. Możecie mieć w tym momencie troszkę błędne wrażenie, że w grze Atiwa waszym zadaniem będzie latanie sobie nietoperzem i robienie kupy. Nie, <laughs> absolutnie nic bardziej mylnego. W tej grze najpierw będziecie musieli przejść przez instrukcję. Instrukcja może jakoś specjalnie długa nie jest, ponieważ ma dwanaście stron, ale te dwanaście stron wypełnionych tekstem, gdzie bardzo, bardzo często możemy się złapać i w trakcie gry nie będziemy pamiętali dokładnie, jak działa jakaś zasada, więc gra, można powiedzieć, z potencjałem na wywalenie się w trakcie rozgrywki lub tekstem. Wiecie, jest jeszcze jedna taka zasada. Zasadniczo jest to standardowy worker placement, który jest koszmarny, jeśli chodzi o przygotowanie. Dostajemy taką planszetkę, dokładnie każdy gracz to robi i na tej planszetce musimy rozłożyć całą masę różnych elementów, które tutaj wędrują i dzięki temu w trakcie gry, które, kiedy ona już wreszcie wystartuje, będziemy pozyskiwali z planszy różnego rodzaju dobra. Gra, jako przyszło mówić o worker placemencie, będzie polegała na tym, że przenosimy część naszych ludzików na akcje, które mamy na środku. Tych akcji mamy łącznie trzynaście i właściwie w dużej części dobre wytłumaczenie tych akcji zajmuje najwięcej miejsca w tej instrukcji. W momencie, kiedy już to robimy, najważniejsza część tych elementów, które możemy robić na planszy, to oczywiście pozyskiwanie surowców, tudzież różnych zwierzątek i rozbudowa naszej farmy, jeśli można byłoby tak powiedzieć, ponieważ wszystkie te elementy, miasteczko, wioska, osiedle, farma, które pozyskujemy w trakcie rozgrywki, czy zagroda, busz, czy pagórek, będziemy umieszczali troszkę poniżej swojej planszy, dzięki czemu dostajemy dostęp do nowych elementów, które z kolei będziemy mogli wydawać, żeby pozyskiwać kolejne elementy. Czyli można powiedzieć standardowy worker placement. Nie jest to gra łatwa, chociaż instrukcja, tak jak mówię, na początek taka perspektywiczna, dwanaście stron, o wow, wreszcie jakaś prosta gra od Uwe Rosenberga. Nie, nic bardziej mylnego. Na końcu gry tak czy inaczej czeka nas podsumowanie naszego wyniku i otrzymujemy pieniądze za zdobyte surowce, czyli najczęściej są to, jest to złoto, za to bardzo mocno punktujemy, za karty, czyli za to, co mamy w naszej wiosce, przestrzeni zagospodarowanej, ale również otrzymujemy za te bardzo ważne nietoperze, które również powodują zwielokrotnienie poszczególnych akcji, czym właściwie chyba oddano to, że te nietoperze spełniają takie ważne rzeczy. Atiwa Tak właśnie wygląda. Jakiś czas temu dowiedziałem się, że Rebel wyda kolejną grę pojedynkową i jak ja zareagowałem na tego newsa? Oczywiście bardzo pozytywnie, mało nie posikałem się ze szczęścia. Dlaczego? Ponieważ z jednej strony musiałem do toalety, z drugiej strony bardzo, ale to bardzo lubię gry pojedynkowe, szczególnie karciane, w klimacie fantasy, science fiction, post-apo, steampunk, no nie wiem, tych światów oczywiście jest bardzo wiele, gdzie siły mniejszego dobra, większego <laughs> dobra, większego, mniejszego zła będą się tam ze sobą lały. Ale jakie było moje zdziwienie, kiedy w końcu otworzyłem paczkę i zobaczyłem grę pod tytułem Challengers, Drużyna Marzeń, i zobaczyłem tę, no bądź co bądź osobliwą okładkę, otworzyłem, zacząłem czytać instrukcję i tam dowiedziałem się, że będę się pojedynkował w parku tymi dziwnymi postaciami. Spoko, to nie jest ustawka e, kiboli, nie, tylko w tym parku będę pojedynkował się o to, kto komu będzie zabierał flagę. No i ta osoba, która będzie lepiej zabierała te flagi, zdobędzie więcej kibiców, więcej punktów i koniec końców po kilku rundach przejdzie do epickiego finału i tam w epickim finale zetrą się dwie osoby, które mają najwięcej punktów z całej rozgrywki i wyłonią zwycięzcę. O, taki jest opis Challengers. A teraz zobaczmy, o co w tym chodzi. Wytłumaczenie, o co chodzi w grze Challengers, mimo że ta gra nie ma jakiejś specjalnej długiej instrukcji, jest dosyć skomplikowane, więc skupcie się. Otóż mamy bardzo ciekawy element w grze, czyli mamy takie maty. Maty są gumowe, takich mat łącznie mamy cztery. Przy każdej macie będzie toczył się pojedynek składający się z dwóch graczy, więc łącznie maksymalnie do gry może usiąść ośmiu graczy, ale spokojnie mamy również wariant tak zwanej automy i możemy grać sobie sami albo z graczami, kiedy jest ta liczba nieparzysta, ponieważ zawsze musi być parzysta liczba osób przy stole, więc jeśli kogoś nie ma, no to dorzucamy tą automę i możemy sobie grać. I teraz na początku otrzymujemy sobie taką talię, którą będziemy uzupełniać o karty, które pozyskujemy w trakcie rozgrywki. Tych kart jest bardzo dużo. Te stosy A, B i C będziemy tworzyli łącznie z pięciu talii co grę. Tych talii, z których to tworzymy, jest sześć, więc mamy jakiś taki element jeszcze większej regrywalności i umówmy się, tych kart w jednym stosie jest tyle, że i tak tego nie, nie przegramy przez, nie wiem, trzy, pięć, dwadzieścia partii. Ta gra jest ma bardzo, bardzo mocno regrywalna. Na początku każdy z graczy otrzymuje taką kartę, czyli plan swojej gry, dzięki czemu wie, przy którym stole dany gracz będzie siedział w kolejnej rundzie. Gra będzie trwała siedem rund. Po siódmej rundzie kto będzie miał najwięcej punktów, o bardzo proszę, o takich i takich, których zbieramy sobie po wygranym pojedynku. Tych dwóch graczy siada przy jednym stole, grają ostatni pojedynek. Kto ma w tym momencie przewagę, kto wygra ten pojedynek, zostaje zwycięzcą. To teraz zobaczcie, jak wygląda pojedynek. Mimo że od samego początku będziecie mogli sobie ulepszać wasze talie kolejnymi kartami, na początku ze stosu A, później B, później C, taki najbardziej zaawansowany, to pokażę Wam na podstawowych taliach, jak wygląda ogólna mechanika tej gry. Na początku o tym, kto będzie graczem rozpoczynającym, decyduje rzut tą flagą, kto wygra, to oczywiście ten zaczyna. Później zaczyna ten gracz, który ma puchar o większej liczbie przed sobą, ale na początku załóżmy, że wygrał ten gracz, wykłada pierwszą kartę, jego pierwsza karta bardzo mocna, jest to czwórka, bardzo proszę, przechwyciłeś flagę. Kolejny gracz wykłada dotąd kolejne karty, aż suma tych kart będzie co najmniej równa temu. W tym momencie, bardzo proszę, przechwycili tą flagę pies razem z trenerem, ta karta wędruje na tak zwaną ławkę. No i teraz ten gracz będzie robił identycznie to samo do momentu, kiedy uda mu się wyrównać. Bardzo proszę, nowy złapał, te karty wędrują tutaj. W ten sposób się bawimy, aż komuś nie zabraknie kart lub po prostu nie będzie w stanie wyrównać, czyli właściwie na jedno wychodzi. Ten gracz, który wygra, zabiera wierzchni element, który odlicza również rundy, które nam pozostały w grze i tutaj kryje się wartość punktowa. W grze pozyskamy, pozyskujemy punkty stąd, jak również pozyskujemy punkty, które otrzymujemy w trakcie rozgrywki dzięki zagranym kartom. Jak komuś w tym momencie w grze zaświetliła się jakaś lampka, że ta gra nie jest prosta, infantylna, wykładamy tylko karty. Nie, absolutnie. Poczekajcie jeszcze chwilę. Kolejne kombinacje kart, które będziemy pozyskiwali w trakcie rozgrywki, robią się naprawdę epickie. Zresztą w ogóle z jednej strony opisy poszczególnych kart, ich siła i działanie robią robotę i czasami karty, które są na polu, na ławce, będą wpływały na ogólny nasz wynik, na sumę, ale również taki ciekawy jest humor, ponieważ w tym wyścigu o flagi, zresztą widzieliście, ko jakieś konie, jakiś rycerz, jakiś czarodziej się pojawił, kowalka, lew, bombowy bohater czy reżyserka. Z jednej strony humor, z drugiej strony nie, możliwość łączenia tych wszystkich kart jest naprawdę na bardzo, bardzo wysokim levelu. Jeśli ktoś lubi regrywalne pojedynki karciane, to e, tą grą zdecydowanie powinien się zainteresować. Ciekawostki i ploteczki, czyli bardzo lubiany przez Was dział. Wygrzebałem Wam ciekawe informacje i pierwszą ciekawą informacją, która ucieszyła mnie, ucieszy Was, ale ucieszyła również bardzo moją córkę, jest to informacja o tym, że w sieci pojawił się darmowy dodatek do Colt Expressa. Jeśli nie zapomnę, dostaniecie link w opisie tego filmiku, a jeśli zapomnę, to wpiszcie sobie Colt Express Free Expansion Halloween i dostaniecie sobie taki halloweenowy dodatek, gdzie macie po prostu zwykłe karty, które rozdajecie na początku gry po jednej dla każdego gracza i tutaj musicie zrealizować pewnego questa, który macie tam nadrukowany, a dokładnie macie ikonografię, więc dzieciaki, które grają w tę grę i bardzo się cieszę, że po mojej radzie i poleceniu i nauce, jak należy dzieciaki wprowadzać do tego typu gier, wiele osób sięgnęło po tę grę i wprowadza swoje cztero, pięcio, sześciolatki i gracie, więc te dzieciaki na pewno się ucieszą, że jest taki darmowy dodatek, wy szczególnie jako rodzice wiecie, darmowe, najlepsze pieniądze i wprowadza prostą, ale bardzo ciekawą mechanikę do gry questów. Druga informacja, taka troszkę można powiedzieć bardziej o sobie, ponieważ coraz więcej osób pyta o rzuć kostką. Ludzie, ja mówię o tym co tydzień prawie już. Rzuć kostką odbędzie się trzeciego i czwartego grudnia. Za chwilkę będzie pojawiało się jeszcze więcej informacji, co się będzie działo, będzie się działo jak zwykle epicko, ale no właśnie, pierwszą nowinką, która jest, to, że pojawią się bilety. Bilety będą w formie online, będą robione przez aplikację, tudzież stronę Eventeo to się nazywa. Ja o tej aplikacji będę Wam mówił nieco wcześniej, dużo więcej, żebyście jak najlepiej sobie kupili, żebyście wiedzieli, na co się piszecie, ale będzie można sobie kupić te bilety online. Cały czas myślę, jak to powiązać z pakietami, z tą kolejką, więc być może dajcie mi jakieś rady w komentarzach, jak to ogarnąć, ale tak czy inaczej na pewno będzie można sobie tym razem kupić bilety już online wcześniej.
Kolejna rzecz i kolejna informacja, mianowicie e, Wojna o Pierścień. Wojna o Pierścień, gra karciana. E, zostało to w tym tygodniu potwierdzone, przybite i przypieczętowane, że zostanie wydana. Ja oczywiście bardzo się z tego faktu cieszę, gdyż bardzo lubię sobie Władcę Pierścieni. Ostatnio gdzieś tak na boku zacząłem sobie znowu czytać Władcę Pierścieni i wkręcam się w ten klimat. Bardzo, ale to bardzo dobra książka jest. Dlatego tym bardziej ucieszyłem się, że Wojna o Pierścień, gra, w której zostaniemy podzieleni na dwie drużyny, zostanie wydana. W tej grze mamy dwie drużyny, czyli mamy tych z cienia i tych tak zwanych dobrych, którzy dzieląc się na drużyny będą musieli rywalizować w różnych setach, różnych scenariuszach. Dzięki tej grze będziemy mogli ogarnąć sobie właściwie całą trylogię tolkienowską, czyli od wyjścia z Shire aż do wrzucenia z takiego znanego pierścionka do góry przeznaczenia. Więc jeśli lubicie tego rodzaju tytuły, to bardzo proszę, Galakta to wyda na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a teraz robimy jej, bo to super gra jest. No i ostatnia rzecz, opowiadałem Wam w poprzednim tygodniu o grze Hero Quest, dokładnie nawet nie opowiadałem Wam o grze, tylko pokazałem, ponieważ się strasznie podnieciłem, bo w trakcie nagrania dostałem paczkę z Hero Questem i Wam to od razu rozpakowałem. Gra oczywiście grana jest już przeze mnie dużo, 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 dużo mocno wcześniej, ale cieszę się, że jest polskie wydanie, ale pytaliście jeszcze o bardzo ważną rzecz, niektórzy zwracali uwagę, no, no Piotrek, ale jesteś amator, nie powiedziałeś o aplikacji, no bo to był unboxing. Ale jest również aplikacja, tak, oczywiście jest aplikacja i po co ja o tej aplikacji mówię, ponieważ już wiem i teraz mogę Wam powiedzieć, że ta aplikacja będzie jaka? Spolszczona. Spolszczona aplikacja pozwala Wam, zresztą w ogóle aplikacja do tej gry, która jest za darmola do pobrania, pozwala Wam na co? Pozwala Wam, że nie macie tego Zoltana, czyli tego gościa, który jest tym złym i chce uwalić całą resztę graczy, tylko wszyscy gracze mogą być tymi dobrymi, ponieważ aplikacja robi za Zoltana. Bardzo proszę, ten sam pomysł, co był w Descencie, został dzięki aplikacji wprowadzony. Do tego wszystkiego gra dzięki temu ma taki wariant solo, no bo skoro aplikacja robi za Zoltana, to możecie sobie grać sami ze sobą, z telefonem. Aplikacja ma, wiecie, efekty pogodowe, dźwiękowe, lektora. Aplikacja zostanie spolszczona na poziomie, na poziomie napisów, tak? Cała reszta będzie niespolszczona, ale napisy, wszystko poczytać będzie można sobie w języku naszym polskim, tak więc o, uzupełniłem tę informację z poprzedniego tygodnia i mam nadzieję, że cała masa ludzi teraz się cieszy. I bardzo proszę, na mojej nowej macie, którą otrzymałem od Playmat, za chwilkę pokażę Wam nową, fantastyczną rzecz, którą otrzymałem od innego wydawcy, ale pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, mianowicie takie coś, takie coś to jest taki dice tray, który za jakiś czas, jak będę robił kolejną akcję kubeczkową z żeńską wersją kubeczków, tak, ta grafika powstaje i aktualnie jest konsultowana między grafikiem a moją żoną, <laughs> więc o, tam ostro gadają, więc tak czy inaczej takie dice traye też za jakiś czas będą w ofercie trollowego sklepu, tak jest, bo takie coś powstanie, ale dobra, o tym na razie nie będę mówił, będę mówił Wam o tym, co otrzymałem od Muduko.
Jest to bardzo dobra rzecz wpisująca się w element workshopowy, ponieważ wiele osób chce zaprojektować swoją grę, chce jakoś zaistnieć, bardzo proszę, więc mamy taką rzecz, specjalnie nie rozpakowywałem tego w środku, ponieważ jest to, jak widzicie, białe pudełko z każdej strony, więc możecie sobie zaprojektować własną grę. W środku specjalnie nieodpakowane rzeczy są to elementy, na których będziecie mogli tworzyć na przykład swoją grę karcianą, proszę, tyle macie kart, proszę, tyle macie kart. Co jeszcze może Wam się przydać przy tworzeniu gry? Ano na przykład jakieś elementy tekturki, z których coś tam powycinacie, czy yy, będziecie mieli jakieś ludziki, o, już widzę ciekawe pomysły, które moja córka będzie miała, może sobie jakąś taką grę razem zrobimy. Podpórki, żeby te ludziki się nie przewracały, znaczniki, jeszcze więcej znaczników, więc można powiedzieć do wyboru, do koloru. Jest to ciekawy pomysł na pewno, szczególnie dla tych, którzy coś myślą o swoim wydaniu, ale no, nie mogą się zebrać, a takie coś może być inspiracją do wydania. Ba, nawet na samym końcu mamy takie coś, co jest planszą, jeszcze nie zarysowaną i I możemy ją uzupełnić od jakiś epicki tytuł i na przykład taki egzemplarz wysłać do wydawcy już zrobiony. Więc ciekawy pomysł na pewno. Dla tych wszystkich, którzy planują zrobienie własnej gry, jest to pomysł jak znalazł. I ostatnią rzeczą, którą chcę Wam pokazać, jest jeszcze nieodpakowane dziewicze. Dopiero będę odpakowywał dzisiaj na streamie. Bardzo dużo dobrego słyszałem o tych pędzelkach firmy I'm Painter, więc sobie kupiłem takie coś. I to są takie pędzelki do metody suchego pędzla. Wiele osób widziałem, że używa, wiele osób widziałem, że poleca, szczególnie chwali się takie właśnie okrągłe główki w tych pędzelkach, więc zobaczę, jak to będzie wyglądało na streamie, więc na razie sobie tylko obejrzyjcie, a na stream wpadnijcie, zobaczcie, jak to działa, bo być może będę wybitnie z tego faktu niezadowolony, ale widziałem u wielu osób, jak z tego korzystają i są tym elementem zachwycone, więc mojego trolla pomaluję między innymi tym, a dokładnie zdrybrushuję. W dzisiejszym Blue Screen Cornerze pokażę Wam grę, która wkręciła mnie niezwykle w tym tygodniu. Gra, która być może Was też wkręci, ponieważ ma najlepszą cenę z możliwych, czyli jest za darmo. Ale pamiętajcie, jak coś jest za darmo, to nigdy nie jest za darmo, ponieważ w tej grze będziemy mieli mikropłatności. Gra, o której mówię, jest to Marvel Snap, ale właśnie, żeby nie było w tym momencie już nie, Piotrek, co ty nam mówisz, na co ty nas wciągasz, dociągasz? Nie! Piotruś mówi Wam o grze, w której mikropłatności zostały sprowadzone do takiego poziomu, że Wam to nie przeszkadza w grze. Jak przegrywacie, to nie macie wrażenia, że przegraliście, ponieważ za mało w grze żeście zapłacili. Tak mi się przynajmniej po tygodniu grania w tę grę wydaje. Marvel Snap jest to gra, gdzie oczywiście mamy świat Marvela, postaci, lokacje z tej gry. Jest to gra, która pokazuje nam po raz kolejny bardzo popularny, coraz popularniejszy na zachodzie, na wschodzie, na północy, na południu system, w Polsce też, który opiera się o rywalizację, o wystawione lokacje. Jest to system, który bardzo mocno upowszechniła w Polsce gra pod tytułem Elect, a później pojawiła się Zwierzyniec. No i są to gry chyba jedne z nielicznych z tym modelem w Polsce wydane, czyli mamy lokacje i zagrywamy do nich różnego rodzaju karty i po jakimś czasie sprawdzamy, kto w danej lokacji ma większą siłę, dzięki czemu zbiera punkty, ewentualnie bonusy. Taki jest mniej więcej temat. Gra Marvel Snap robi identycznie to samo. Jest to gra, w której będziemy zagrywali naszych herosów, tudzież antyherosów do różnych lokacji i sprawdzali, kto ma większą siłę, więc można powiedzieć banał totalny. Gra będzie trwała dokładnie jedna rozgrywka pięć sześć minut, ale uwierzcie mi, na tyle w tej grze nie zostaniecie, zostaniecie dużo dłużej, ponieważ pojedynki są szybkie, będziecie mogli sobie później budować talię, odblokowywać kolejne karty i to jest mega. Właściwie wiecie, taka gra do posiedzenia na kibelku lub ewentualnie nawet może być głównym daniem wieczoru, ponieważ jak zaczniecie grać w jedną partię, to będziecie się wkręcać w kolejne, w kolejne, ulepszać coraz bardziej te karty i tyle. Mechanika prosta, rywalizacja o poszczególne obszary, nauka w tę grę nie zajmie Wam specjalnie długo czasu, a aplikacja będzie Was również prowadziła za rączkę, jak w to wszystko grać. Karty mają oczywiście wartość siły, mają również wartość, która daje możliwość wprowadzenia w odpowiedniej rundzie gry. Cała rozgrywka będzie trwała sześć rund i po sześciu rundach sprawdzacie, kto ma więcej punktów. Ten, kto będzie miał przewagę w większej liczbie lokacji, zostaje zwycięzcą. Na każdej karcie oczywiście mamy również specjalne zdolności, lokacje również wprowadzają różne zdolności, dzięki czemu gra jest naprawdę, mimo prostej mechaniki, fantastycznie bogata. Serdecznie Marvel Snapa Wam polecam. Cebulka, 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 czyli jakie ciekawe tytuły tym razem są schowane w internecie i czekają tylko po to, żebyście wy wasze z trudem zarobione pieniądze wydali i żeby te gry znalazły się na waszych stołach. Właśnie od tego jestem, żeby wam takie gry wygrzebywać. Zacznijmy sobie od gry dla nieco młodszych graczy, ale spokojnie, Kroniki Zamku Avel, ponieważ o tej grze mówię, za sto cztery złote są do kupienia w Empiku. W ogóle Empik ma ostatnio dużo takich premier cenowych i bardzo dobrą konkurencję cenową, jeśli chodzi o inne sklepy planszówkowe w internecie, więc zobaczcie, przejrzyjcie sobie jeszcze inne rzeczy, ale Kroniki Zamku Avel jest to gra tak naprawdę dla spragnionych rodziców, którzy po tych wszystkich grzybobraniach i innych ciekawych grach w pewnym etapie chcieliby przeskoczyć na jakąś inną grę, która nie będzie koniecznie o zbieraniu grzybów, tylko będzie epicką przygodą, w której awansujecie, levelujecie swoją postać, zbieracie różne przedmioty, poza butami oczywiście, i się cieszycie, więc Kroniki Zamku Avel za sto cztery złote są. Kolejna gra Jest to gra pod tytułem Londyn za osiemdziesiąt złotych na urwisie kropka p l i Londyn jest to gra, w której przenosicie się troszkę w czasie, rok tysiąc sześćset sześćdziesiąty szósty i ten Londyn będziecie musieli dźwignąć po pożarze, zresztą oni w ogóle w tych latach sześćdziesiątych tu dżuma, tu... O. Zasadniczo pomóżcie biednym Anglikom. Kolejna rzecz, Imperial dwa tysiące trzydzieści. Tu jest taka promocja, że ja bym w tym momencie nawet przerwał oglądanie, czego nie życzę, ale przerwałbym oglądanie i poszedłbym, kupił tę grę. Imperial dwa tysiące trzydzieści w sklepie A M siedemdziesiąt sześć jest za siedemdziesiąt dziewięć złotych. Tak? I w tym momencie, jak będę oglądał wykres, jak oglądaliście odcinek, to właśnie po tym elemencie będzie i wracacie. Tak czy inaczej warto kupować dobre gry, dlatego się tutaj poświęcam i mówię Wam o, Imperialu, o Imperialu dwa tysiące trzydzieści, czyli gra, w której będziecie rządzili z takiego tylniego fotela. Jest to gra Area Control, gdzie kontrolujecie korporacje, które kontrolują rządy, więc dla wszystkich tych, którzy są zwolennikami teorii spiskowych, gra jak znalazł, dla tych wszystkich innych również. No i ostatnia gra, Architekci siedem Cudów za sto szesnaście złotych też w Empiku. Architekci siedem Cudów jest to w mojej opinii jedna z najlepszych gier. Chyba nawet ostatnio chętniej gram w siedem Cudów Architekci niż w pojedynek, więc jeśli taka mocna deklaracja padła, to na pewno jest to dobra gra. Architekci siedem Cudów jest to kolejna gra, w której będziecie wznosili cudy wasze świata, właściwie nie wasze, ale wasze będą, jeśli je zbudujecie. No i oczywiście będziecie zdobywali za to punkty. Gracz, który zdobędzie ich najwięcej, zostanie zwycięzcą. O, takie rzeczy kapitalne Wam w tym miesiącu, nie, w tym tygodniu, przepraszam, wygrzebałem, ale czas szybko leci przy dobrej zabawie, dlatego mi się tydzień z miesiącem myli. To tyle na dzisiaj. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na stream o godzinie dwudziestej. Jeśli oglądacie to później, to sobie zobaczcie, jak ten stream wyglądał, bo na pewno fajnie się wszystko działo i malowało. Jutro najlepsze gry od ósmej trzydzieści, czyli gry, w których nie wygrywacie na punkty. To tyle na dzisiaj. Do następnego razu. Trzymajcie się. Hej! Mechanika, która została świetnie wykorzystana w Polsce przez na przykład taki popularny tytuł, którego teraz nie pamiętam i muszę nagrać to jeszcze raz. Szczególnie pojedynki karciane, ale wiecie, w mojej głowie ostatnio, w którym możemy daną kartę wprowadzić, mamy... Jeszcze raz.